Ry?
No, już.
Ry?
No już, na, ja już włączyłem.
A, no to wyłącz.
Nie.
Aha.
Ale będą mieli fajny początek.
Siemanko, ja jestem Kuba.
A ja jestem wielkipazur kropka p l. U mnie to już jest drugi odcinek z Counter Strike'a, a u Kuby pierwszy.
Pierwszy.
No.
Shadow.
Dzisiaj taka ran, ran, ranna pogrywajka, bo nam się nudzi.
No.
Obiec, a obiecałem Kubie, że z nim coś nagram.
Dobrze było.
O lol, ja ustawiłem w Frapsie sześćdziesiąt F P S-ów, żeby mi nagrywało.
Może byś
No ja mam trzydzieści.
Oj.
Defa wykupiła.
Ja mam teraz sześćdziesiąt. Tak to masz siedemdziesiąt coś.
Tak, w mo- u mnie w opisie będzie link do Kuby kanału, a u Kuby będzie mój link.
E, no może. <laughs>
No ej.
No dobra, będzie, nie płacz.
Ty jesteś młodszy ode mnie, więc... No.
Cicho.
Nie. Tak, ludzie, ja tu jestem starszy. Ale nie, o, o niewiele.
A ja mam głos jak po mutacji, geniuszu. A teraz jest rano, więc...
No. Ja też, ja gadam jak niewyspany rano, więc...
Tak, ty to masz dobry głos, mi coś się popsuł. Eee...
Ja nie mo... Ja, ja nie mo...
Jo, jo!
Jakim cudem ja chyba strzeliłem, tylko jeden pocisk na wystrzeliłem?
On ma aima. <laughs> Nie wiem.
O, zabiłem cię. E, nie, nie, kolega. Ja byłem prawie cię, prawie cię zabiłem. Głupie granaty. A.
Jak ty, jak ja jestem z tobą, geniuszu?
Nie, jesteś w, C, jesteś w C T.
Chyba. O lol.
No.
No
Ludzie, teraz zobaczcie, jak Kuba lami, a ja koksa. O Jezu.
Ja...
Jest dawka tam na B.
Ja dawno nie grałem.
Ja też nie.
Mhm.
Jaka pizza.
Wczoraj ostatnio.
No.
<laughs>
Ale nie licząc ty, tego, tego tygodnia i poprzedniego, to nie grałem od... O Jezu. Jak jeszcze była wersja, jak jeszcze ten.
Paru godzin.
Jak jeszcze Counter Strike był taki do dupy.
No chyba ty.
Jak, ty, jak w czwórce były tylko cztery bronie.
Żal.
No.
Ale muzyka zarąbista. Pewnie nas nie będzie słychać dobrze, to... O.
Dobra.
Nie.
Najwyżej, najwyżej się ściszy trochę muzyka.
No jest cisza właśnie. Bo mi się wydawało, że za głośno było. O Jezu.
Ja już w swoich odcinkach mówiłem, że będzie albo kręcone z Kajtkiem, albo z tobą Kuba, albo...
Wiem, bo oglądałem przecież.
Aha. Ale to było do, ogólnie do wszystkich widzów. Jaki...
Jestem w C T, a strzelam do swoich. Ale, ale jestem...
Pozdro.
Ja, ja mogę.
Cześć, jestem w C T.
F C T i strzelam do swoich.
Tak, i widzicie, jak Kuba lami.
No, lamiem, bo lubię.
Czekaj, znajdę cię może. Gdzie ty? O, Kuba. Teraz macie podgląd na Kubę. Co ty za broń masz?
Nie wiem.
Jaki debil, sam sobie rzucił flesza.
No wiem, bo myślałem, że ktoś tu jest.
Tutaj nie ma nikogo. Wszyscy poszli. Na, na ten, idź na A. Bo widziałem akurat, że szyjak był u siebie w drużynie.
No a?
Mówiłem?
Łop. Ale hedzik.
Dziegam. Jaka nazwa Dziegam? Down, down, łup, łup.
No cicho, bo ty śpiewać nie umiesz.
No chyba ty. Up, up. <laughs> Dobra, nie. A póki jest przerwa, póki jest przerwa, to idę do toalety. Cześć. Nie przerywam nagrywania.
No nie.
Taka prośba, zajmij, zajmij ich czymś. <laughs>
<laughs> Bo mam czym. Cisza. Cisza teraz jest. Jej. Żal. Mało nas tu. Jak coś to nie, że mam coś premium czy coś, tylko mm, dig, e, Deagle jest jako złoty Deagle. O Jezu, gra.
Siemanko. Gdzie jesteś?
Nie wiem.
W C T czy w T T?
Teta.
L C T.
Kurde, chory jestem.
A nie, nie, nie wygląda.
O Jezu.
Nie masz takiego głosu.
Trafiłem go chyba. <laughs>
No tak, ciebie trafiłem. Zaraz sobie pójdę zrobić śniadanie.
Nie, ale za bardzo lamię.
Ała.
Dawno nie grałem.
Eee, no dawno nie grałeś, od przedwczoraj.
Człowieku, trzy miesiące temu ostatnio tak dobrze grałem.
Ja dobrze grałem jakieś... Mm, muszę policzyć.
Żal, teraz mam trzydzieści F P S-ów.
Dwa lata, trzy lata, czekaj, czekaj. Yy, osiem lat, nie, nie wiem.
Tak.
Ja długo nie grałem, naprawdę długo nie grałem. Odkąd skończyłem sześć lat, to już nie grałem. Do teraz. Jak ja teraz mam dwanaście.
Sorry.
sześć lat nie grałem w C S A.
Ale się psuję.
sześć lat nie grałem w C S A.
No już na pewno.
No tak, ja, ja skończyłem grać w wieku sześciu lat, a teraz mam dwanaście i zacząłem, no to...
Że sześć lat nie grałeś.
No.
To. Ej, nie grałem ze trzy lata.
No to widzisz. Ja to co botem byłem, jak miałem sześć lat, to była masakra.
O Jezu, tam są moje. O.
Ja naprawdę, ja byłem koksem, jak grałem w tego, e, jak miałem sześć lat. Lepszym niż teraz.
Żal, ja mam trzydzieści F P S-ów i mi trochę laguje tu.
Tak? Ja mam trzydzieści F P S i mam ani jednego laga.
O kurde ty. Pa, z buta wjeżdżam.
O, Yy.
Nie, jaki kozak. Z buta, z buta wjeżdżam, jednym strzałem dwa mówię, z buta, z buta wjeżdżam.
Nie, to nie tak było, ja to mam na kompie. Ja to wrzucę teraz, jak ty to śpiewasz. To ja włożę. Jak ty to śpiewałeś, to ja wrzucę ten. E, no ile my już nagrywamy, bo...
Ja właśnie też stopera nie ustawiłem. Ile? Jakieś... Czekaj.
Bo za długo możemy nagrywać przecież. No zarąbał mi broń, ale ha.
Ja mogę długo nagrywać, przecież ty nie możesz.
Mogę.
Ja też mogę.
Już mogę.
No to czekaj, to jakieś pięć minut gramy. No to ja...
Tak, pięć minut.
No a ile niby?
Ponad dziesięć już chyba.
Walło cię chyba.
No bo człowieku w grze tak szybko schodzi czas.
No to czekaj. No to powiedzmy siedem minut. No to najwyżej ktoś...
U mnie są duchy w domu. Mówiłem, że nagrywam. A to nie musi.
Dobra, ja już włącz...
Uwaga, znowu z buta wjeżdżam teraz z pistolecikami.
Ja już włączyłem stop, ja włączyłem już stoper i ten.
Ile masz stoper?
Co? Ja mam w telefonie stoper.
Ale bez tej rozgrzewki.
No to ja, na, ja rozgrzewki nie liczyłem.
Wtedy. Spoko. To ile już jest?
Jaka suka? E, co?
A ile jest już?
trzydzieści sekund dopiero.
Co?
No bo dopiero włączyłem teraz stoper.
Sio.
Jaki headshot piękny. Nie no dobra, to dodam do tego jakieś siedem minut. No.
To jak już to na party podzielę, bo mi się nie chce długo przesyłać.
Ja to, ja to wszystko razem wrzucam.
Ile ci się wrzucało tam to pół godziny?
Tam to pół godziny?
No.
Godzinkę? Może półtorej?
O żul.
Mi się szybko wrzuca, bo ja, ja ten...
Mi się musi jeszcze LOL pobrać przecież.
A właśnie, jeszcze takie, takie słowo wyjaśnienia. Eee, czym ja renderuję? Ja Free Studio renderuję, a ty, Kuba?
Camtasia Studio lepsze dla mnie.
Dla mnie Free Studio, bo się szybciej renderuje i jest siedemset dwadzieścia p.
No a ja mogę tysiąc osiemset, tysiąc osiemdziesiąt.
No ja też mogę, tylko ja też, ja też mogę w tysiąc osiemdziesiąt, ale ten, ale nie chcę. Mogę, ale nie chcę.
A z buta wjeżdżam znowu. Żal nie miał broni, ale chamstwo. O nie, ma granaty. Mm.
A gdzie jesteś, domek?
No. Nie, bo ty nie jesteś u mnie chyba.
Nie, jestem z tobą.
Mm.
Ja jestem z tobą, naprawdę.
Kurde.
Żartowałem.
Ja.
Zabijesz go?
Kurde.
Y, musimy wygrać.
Jestem. Jestem trzeci.
Jesteśmy jak jesteśmy jak należą.
Ja jestem trzeci i co?
A jestem przedostatni.
Nie lamie, ty jesteś słabszy.
Bo ja ze snajpą lecę. Broń.
Bo ty jesteś cienias.
No chyba ty.
Ja mam lepsze staty.
O Jezu. Poczekaj, aż się rozkręcę.
<laughs> Spoko. Ja nie mogę. To jest głupie. Ta gra jest chora.
Znowu idę tam kampić. Bo ja lubię kampić.
Ja nie mogę, ja to
Ja kocham kampić.
Mam pytanie.
Kampić.
Nie.
Tak, pyrnij się. Gdzie ja byłem wtedy? Fuck. Kurde. Nie wiem.
<clears throat> Po co, czemu ty to na party podzielisz?
Patrzcie, jak się z buta wjeżdża tu. No odsuńcie się, kurde.
Po co ty na party podzielisz?
Patrzcie.
Kuba, czemu ty to na party podzielisz?
Nie wiem, bo za długo się może mnie wrzucać. Ja chcę jeszcze tego.
Mm. No mi się filmik, e, renderuje mi się filmik w
Tak to wygląda.
Sorry.
dwadzieścia minut. Pół godziny film mi się renderuje dwadzieścia minut, a ten, a wrzuca się godzinkę. dziesięć, godzinę dziesięć. No to na przykład półtora.
Dzięki. Gościu mnie zbloczył. Trochę chyba.
Ze snajpy dostałeś.
No gdzie, gdzie, który, od kogo go dostałem, a nie, już nie żyje. Ale fajnie ich zjechałem. O kurde.
Ej, zobacz, gdzie idą twoi.
Trzy na pięć już mam.
Twoi idą gdzie? Domkiem?
Eee, nie wiem, nie rozróżniam, bo tam...
Biegamy czy jeszcze?
No mówię, że ja tu nie rozróżniam nic już.
Bo jesteś... Dobra, dobra.
Dobra, idź.
Cicho.
Tylko jeden.
Teraz wszyscy widzowie Kuba, Kuby mnie też subskrybujcie, bo ja Minecrafta też będę kręcił. A? U?
No.
U.
Jeszcze terrarię musimy nagrać. Wszystko nagramy.
No dzisiaj, na, dzisiaj jeszcze tera, dzisiaj Terrarię też będziemy nagrywać. Luzuj wora.
Ja coś jeszcze chcę nagrać.
Dobra, to po Counter Strike'u ja tylko pójdę coś zjeść i możemy nagrać Terrarię.
O, ja też. No, dobra, ale ile trwa nagranie już?
Bo ja śniadanie nie jadłem. Na moim stoperze teraz? Poczekaj. Jest e, w dupę. Nie mów, że ja stoper wyłączyłem. No kurde.
Dobra, no to może już koniec pierwszego odcinka.
Ale ja to będę wszystko razem nagrywał, nie? Jak ty to, jak chcesz, to ty zakończ.
Nie, nie będę.